Czy samej w sobie Bóg szczerozłote kule nosi, a strzela i buduje człowiek? Ktoś, kto tak pięknie grał Hamleta, wzorem artystowskich cnót, dzisiaj sprzedaje się w reklamach i wciska ludziom sztuczny miód. Miał świętą rację mądry Jonasz, gdy w Tingeltanglu popkulturki songiem o ciszy protestował przeciwko fabrykantom bzdury. I wielka szkoda, że dziś milczy w uzasadnionej swej absencji, bo ten interes nieźle idzie, na hit znajdują się klienci. Na Wygwizdowie czeskie kino adoratorów ma niewielu. Gdybyś ty wszystko o mnie wiedział, nie mówiłbyś mi, przyjacielu. Ale nie przejmuj się, ja również powodów nie mam na zbyt wielu. I w rzeczy samej też nie więcej wiem, choć ci mówię, przyjacielu. Moja ty, Pietrowna Zofio, gdy w bezsenne białe noce w głowie poją się szamoce, he.
W białych domach czynowniki, na donosach schnie atrament, hej woźnico, zatnij konie, byle prędzej stąd i dalej. Nocy durna, nocy chmurna, pędzi trojka w głowie zamęt, na złamanie karku ten ten rozkołysał się firmament. Hej! Nie ma żartów z filozofią, moja ty Pietrowna Zofio, gdy w bezsenne białe noce w głowie pająk się szamoce, Raskolnikow wziął siekierkę i zamachnął się szeroko i uderzył bez przymiarki w prawomyślny łeb lichwiarki. Hopa! Przejrzyste szumią wodospady, kochanków ptasich słychać swady, pachnącej wiatrem słucha rady, ogrodnik ze swym szpadlem, pachnącej wiatrem słucha rady. Kto? Ogrodnik ze swym szpadlem. Z poranną zorzą wstaje szarak, by o śniadanie się postarać. I już się krząta w biełobarach ogrodnik ze swym szpadlem. Już się krząta w biełobarach. Kto? Ogrodnik ze swym szpadlem. Gdy dzień gasnący nad zachodem zasłonę spuszcza na przyrodę, najsłodszych ramion pnie osłodę, ogrodnik ze swym szpadlem, najsłodszych ramion pnie osłodę. Kto?
ogrodnik ze swym szpadlem. Hej!
Długo wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Dziękuję wam, przyjaciele, za ten pomnik, dowód łaski. Zapalam święcone ziele, w górę dymy, w górę blaski.
Co to za zjawa? Potwora, co wierszem gada. Wszelki duch, co to za zjawa? Potwora, co wierszem gada. Wzrok dziki, suknia plugawa. Ktoś ty?
Jam jest boski Adam, a rymów nie dobieram. Ja z głosek nie składam, tak wszystko napisałem, jak tu do was gadam. Niech mi Schiller albo Goethe wskaże równego poetę.
Lubię poglądać wsparty na pomnika skale, na stary Kraków, co się mojej kłania chwale.
Posłuchajcie i zważcie u siebie, co nam oto oznajmia się w słowie, że poeta, co nie był w Krakowie, ten nigdy nie może być w niebie.
Świeci się pomnik mój ponad sukiennic dach, ponad mariackie wieże, wyższy nad każdy gmach. Ma chwała nieśmiertelna nad poziomy wzlata. Jam jest posąg człowieka na posągu świata. Samotność. Cóż po ludziach? Czym śpiewak dla ludzi? Wam pieśni, ludzkie oczy, uszy niepotrzebne. Was słońce słucha, niebo i gwiazdy nadniebne. Ja, mistrz, wyciągam dłonie. Ma pieśń ducha budzi, nazywam się Milion i czterdzieści cztery. Ja mam rząd dusz, są we mnie dawne bohatery. Mój głos wystrzelam w całe obręby stworzenia. Ten głos, który z pokoleń pójdzie w pokolenia. Ten głos, co wstrząśnie całym państw ziemskich obszarem, bom ja ojcem całego świata. Jam jest M.
Przebóg, cóż to za szkarada? Jakaś dziwna zjawa blada porywa się na Adama. Zbrodnia to niesłychana. Nie chcemy tu tej szkarady. A kysz, a kysz, precz z estrady.
Toż ja przecie nad całej poezji obszarem panuję. Jam jest królem, mistrzem, jam jest
Carem! Mocarzu, jak Bóg silny, jak szatan złośliwy, tyś zakładnik świata, tyś prorok fałszywy. Oto ja jeden urągam, podnoszę na cię rękę i koronę ściągam.
Precz z moich oczu!
Nie słucham rozkazu.
Precz mi z estrady!
I tego nie słucham! Bo w każdym miejscu i o każdej dobie, gdzieś kiedy płakał, albo gdzieś się bawił, wszędzie i zawsze będę ja przy tobie, bom wszędzie cząstkę mej duszy zostawił, bo cząstką twojej zawsze jest ma dusza. Poznajesz wreszcie?
Poznaję Juliusza!
Zbrodnia to niesłychana. Juliusz napada Adama.
Dzisiaj przyszłość moja i moje będzie za grobem zwycięstwo. Legnie przede mną twych poetów Troja, twe Hektoro.
Bo to jest wieszcza najjaśniejsza chwała, że w posąg mieni nawet pożegnanie. Ta kartka wieki tu będzie płakała i łez jej stanie.
A to wszystko są nonsensa, te moje wierszyki nowe, gdzie się język mój wałęsa i bawi zęby trzonowe.
Martwe znasz prawdy i lud cię zapomni. Widzisz świat w proszku, w każdej gwiazd iskierce. Miej serce, Julku mój, i patrzaj w serce. I na mnie patrzaj, mnie lud stawił pomnik.
Co tam pomnik, głaz martwy. Ja mam teatr żywy. Tam każdego tygodnia sama Anna Dymna niedzielę rozpoczyna od cudnego hymna do poezji, a czyjej? Mojej, Adamito.
Dymna? Aktorka jakaś?
To kobieta, a nie puch marny, wietrzny, z mgły i galarety. Przyjdź do mego teatru, poznasz moc kobiety.
Bo słuchajcie uważnie słów hymna, słuchajcie i zważcie u siebie. Kto nie wie, kto jest Anna Dymna, ten nigdy nie może być.